Cześć widzowie, dzisiaj część pierwsza oceniania zadymiarzy. Jak grają, wiecie o tym? Tak, część pierwsza. Wiecie o tym, bo ja wiem. Tak, bo ja wiem. Tak, bo ja wiem. Gotowi widzowie i oceniamy, będziemy oceniać tych zadymiarzy. Czy pierwszego zadymiarza, wiecie? O nie, 3 na 1 zostałem. Podobno w Rzymie. Widzowie, widzicie? Oni słabi są. Sobie i nagrywamy. Raz, dwa, dwa. Widzowie, raz, dwa. Pierwszy. Przegraliśmy, widzowie, pierwszą rundę, wiecie? Druga, drugą. Ten zadymiarz jest dobry, czyli ból. Widzowie, i pokonaliśmy teraz ich. Widzicie, wiecie o tym? Wygraliśmy, widzowie. Jak oceniamy zadymiarza? Dobry, 8,5 na 10. Ok, widzowie, to pa.